Miałem być na miejscu zdarzenia 12 minut temu, a przebijam się przez korki.
Nasza praca to bycie w ciągłej gotowości.
Muszę być pewien, że ja, moi ludzie i sprzęt nie zawiodą. Jak można nie przepuścić karetki na sygnale? Ratujemy życie! Nie przeżył. Dojechaliśmy za późno.
Szybki czas dotarcia na miejsce zdarzenia zwiększa szanse na uratowanie ofiar wypadków. Korytarz życia. Włącz myślenie.
Korytarz życia. Jest to miejsce na środku drogi, które pozostaje wolne dla szybkiego przejazdu służb ratunkowych. Zauważasz, że droga, którą się poruszasz, zaczyna się korkować. Obserwujesz reakcję innych użytkowników drogi. Zjeżdżasz na bok pasa, po którym się poruszasz. Kierowcy jadący prawym pasem zjeżdżają jak najbardziej na prawo, zahaczając o pas awaryjny. Zaś ci jadący lewym pasem zjeżdżają jak najbardziej na lewo, niekiedy wjeżdżając na pas zieleni oddzielający drogę. W sytuacji dróg z trzema pasami ruchu, kierowcy znajdujący się na środkowym pasie zjeżdżają na prawą stronę. Przestrzeń pozostawioną pomiędzy samochodami nazywamy korytarzem życia. Korytarz życia tworzymy intuicyjnie, nie czekając na odgłosy i światła samochodów ratunkowych. Pamiętajmy, że od 6 grudnia 2019 roku korytarz życia jest obowiązkowy. Jak powinien wyglądać prawidłowy korytarz życia? Zobaczcie sami. Mam nadzieję, że ten film uświadomi chociaż część odbiorców, jak ważnym zachowaniem na drodze jest korytarz życia. Pamiętajcie, że kiedyś to wy możecie potrzebować pomocy. Zachęcam wszystkich do udostępniania tego filmu, aby dotarł do jak największej liczby odbiorców. Uświadamiajmy społeczeństwo, jak ważny jest korytarz życia. Jeżeli ten materiał Wam się spodobał, zachęcam również do zostawienia łapki w górę oraz do zasubskrybowania kanału. Trzymajcie się, cześć!